Um, siemano, z tej strony pro pati kros i dzisiaj witam was w odcinku z quizu, po prostu quiz, e, taki po prostu jesteśmy na stronce same quizy, dobra. I to się nazywa, czy przeżyłbyś apokalipsę zombie. A więc zapraszam do oglądania. Ja będę wam tutaj czytać. Już świta, leżysz w łóżku, masz świadomość, że to ostatnia noc spędzona w twoim ukochanym domu. Jest trzydziesty szósty dzień, e, trzydziesty szósty dzień apokalipsy, jesteś zupełnie sam i brakuje ci pożywienia. Musisz wyruszyć, żeby przeżyć, ale nie możesz zapomnieć, że na dworze czyha niebezpieczeństwo. Jaką broń weźmiesz ze sobą? Mm, nóż kuchenny, swój telefon. Nie wiedziałem, że telefon to broń. Siekierę, która była na podwórku. Pistolet, który znalazłeś w szafce swojego taty. Mm, siekierę bym wybrał. Masz już broń. Spakowałeś także resztę, resztkę pożywienia. Teraz najważniejsze pytanie. Kiedy wyruszysz? Oczywiście, że w dzień.
Oni mają w piątek tą matematykę, ale tą matematykę to tak by się przydało, że ktoś, kto umie, żeby, żeby pomógł mu w tym.
Po kilku godzinach marszu leśną drogą i nie napotkaniu żadnego zagrożenia postanawiasz coś upolować. Co chciałbyś złapać? Um, nie upoluję żadnego zwierzaka, nie mam zamiaru krzywdzić zwierząt. Pozbieram jakieś maliny czy jagody.
Albo niech idzie po szkole do Moniki, niech
A nie, to jelonka!
Monika niech go, a później
Dobra. Niestety nie udało ci się znaleźć niczego do jedzenia. Narobiłeś za to sporo hałasu. Jest noc i jednak oni cię spostrzegli. Jesteś otoczony. Co zamierzasz zrobić? Jak to co? Będę walczyć? Próbuję uciec, będę się bronić, a gdy nadarzy się okazja do ucieczki, pobiegnę przed siebie. Hmm. No chyba dobry pomysł. Hmm. Udało ci się wyjść bez szwanku. Idąc dalej, znajdujesz małą chatkę i postanawiasz się tam przespać. Nad ranem budzi się hałas, jest to na oko jakieś dwadzieścia zombiaków, które na dodatek zaraz wyważą drzwi. Musisz uciekać, tylko którędy? Oknem.
Dobra, niech będzie oknem. Znowu udało ci się uciec. Idąc przed siebie napotykasz polanę. Postanawiasz tam chwilę odpocząć, leżąc na trawie. Zbierasz się na refleksję? Co robisz? Jeśli tylko ty przeżyłeś, zastanawiasz się także nad swoim charakterem. No właśnie, jaki właściwie jesteś. Odważny, nie boisz się nikogo i niczego. Stanowczy, zawsze szybko podejmujesz decyzje i je od razu wykonujesz. Samotnik. Wolisz spędzać na da, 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 da. Raczej nie potrafię określić. No, kurde. Tracisz już za dużo czasu, musisz iść dalej. Jeśli nie chcesz spędzić tutaj nocy, napotykasz samotnego zombie. Co robisz? Od razu biegnę i go zabijam. Muszę wyładować swoje emocje. Nic, omijam go. Niechcący wpadając na samochód, włączasz alarm. Wszystkie zombiaki z okolicy rzucają się na ciebie. Jedyną ucieczką jest biegnięcie do jednego z tych tuneli, który wybierzesz. Oj. Chyba ten. Dobra. Maszerując tunelem, słyszysz jakieś niepokojące dźwięki. Co robisz? Spokojnie biegniesz dalej, bla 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 bla. Hmm. To zastanawali. Spokojnie. No da. Chyba to. Dobra, przeżyjesz. Wyjście z tunelu prowadziło na totalne pustkowie. Nie mając wielu zapasów ani żadnego schronienia, postanowisz iść naprzód, mając nadzieję, że, na, że nie, nie spotka cię więcej przygód. Dobra, to może byśmy sobie jakiś jeszcze quizik walnęli, bo odcinek jest bardzo na razie krótki. Tu nie ma innych quizów? Dobrze, sorry. Hmm. Przetrwałbyś, jeśli nastąpiłaby apokalipsa zombie. Dobra, co by... Ej, won mi z McDonaldem. Precz. No paszą won. Dobra. Co byś zrobił, jakby nagle była apokalipsa zombie? Byłem przerażony, tak mieliśmy. Nic tu nie ma ciekawego.
Dobra, to możemy... Byłbym przerażony, natychmiast uciekam z domu, nieważne czy sam, czy z kimś, muszę uciec z tego miejsca. Albo lepiej to. Twój towarzysz nagle się zaraził, co robisz? Panikuję, on i tak umrze, muszę być stanowczy, on i tak umrze, a ja nie mogę takiej łatwej drogi ucieczki wybrać. Bierzesz plecak, jakie pakujesz przedmioty? Książki, poduszkę, jakąś broń, ubrania, telefon, bluzę, jakąś broń, jedzenie, wodę. Książki, jedzenie, picie, telefon, zegarek. Jedzenie, picie, jakąś broń, bluzę. Po co mi książka? Dobra. Twoja grupka ludzi, którzy przetrwali, spotyka jakąś inną grupę. Co robisz? Pójdziemy do nich w końcu, powinniśmy się trzymać razem, sobie nawz- i sobie nawzajem pomagać, nie ma mowy, może oni są niebezpieczni, to wie za nic nie strata. O, to jest chyba z The Walking Dead. Zarażony cię atakuje, jak go zabijesz? Ma... <laughs> Próbuję jakimś ostrym narzędziem zadźgać go, wbijając prosto w serce, nie odpuszczając, aby mnie nie dopuszczę, aby mnie ugryzł, próbuję się wybronić czymś ostrym, wbić się w głowę. To to jest dla mnie najsensowniejsza odpowiedź. A twojej grupie brakuje żywności. Wybraliście się do miasta. Poszukając zapasów przed apteką i innymi sklepami znajduje się spora grupa zombie. Jak reagujesz? Odpuszczę sobie, pójdziemy kiedy indziej. Nasza grupa też jest w miarę duża, więc zaatakujemy. Kilku z nas idzie zwabić. Tak, to jest najlepsza decyzja. Jakim typem człowieka jesteś? Odważny, nie boję się nikogo. Stanowczy. Idziesz sam i nagle spotykasz samotnego zombie. Co robisz? Be, nic, omijam go łukiem. Trochę pożyjesz, ale niedługo. Czemu? Twój stan psychiczny sam cię wykończy, spanikujesz, jeśli... Oj, chyba nie czytałem za bardzo tych poleceń. No dobra, ja się z wami żegnam. Z tej strony był pro pati kros. Nara.